Podstawą graniastosłupa prostego jest prostokąt o bokach trzy i cztery. Kąt alfa, jaki przekątna tego graniastosłupa tworzy z jego podstawą, jest równy czterdzieści pięć stopni. Czyli przekątna i tutaj tak z jego podstawą. Mhm. Czyli tu mamy czterdzieści pięć stopni, tak? Co dalej wiemy? A, czekajcie, trochę krzywo. Mm, wiemy, że w tym miejscu jest dziewięćdziesiąt stopni, tak? Czyli jak to jest dziewięćdziesiąt, to czterdzieści pięć, to tutaj też jest czterdzieści pięć stopni. Skąd to wiemy? No, wiemy to z, na przykład z tego, że sto osiemdziesiąt stopni to jest miara kątów we, e, suma kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni. I tak dziewięćdziesiąt stopni plus czterdzieści pięć stopni plus ten kąt na górze, nazwijmy go beta. Czyli sto osiemdziesiąt stopni minus dziewięćdziesiąt minus czterdzieści pięć stopni równa się beta, czyli czterdzieści pięć stopni równa się beta. I teraz co mi to daje? To mi to daje, że to jest trójkąt równoramienny, czyli tu ten ramię i to ramię jest takie samo. Dlaczego to i to, a nie to? No bo tutaj widzimy, że to jest naprzeciwprostokątna, więc ona na pewno będzie dłuższa. Więc, żeby obliczyć wysokość yy, graniastosłupa, musimy obliczyć to. Czyli tak naprawdę możemy obliczyć to, co jest przekątną naszej podstawy. Tu mamy trzy, tu pamiętam jest kąt prosty, więc mamy Pitagorasa. Jak mamy Pitagorasa, czyli mamy tak, trzy do kwadratu plus cztery do kwadratu równa się a do kwadratu. dziewięć plus szesnaście równa się a kwadrat. dziewięć plus szesnaście jest dwadzieścia pięć, a to się równa a kwadrat. Pierwiastkujemy, otrzymujemy a równa się pięć lub a równa się minus pięć. I teraz tak, odrzucamy z tego względu, że miara, nie, długość boku, no miara nie może być ujemna, tak? Więc a równa się pięć. Odpowiedź ta. Jak macie pytania, piszcie.